Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z TikToków. Dzisiaj jest ze mną oczywiście Ola i będzie kontrolować to, co oglądamy. My za to będziemy oglądać naprawdę fajne rzeczy właśnie na tej jakże wspaniałej aplikacji. Tak samo wy jesteście wspaniali, jeżeli subskrybujecie ten kanał. Zostawiajcie łapki w górę, 10 tysięcy łapek w górę to kolejny odcinek z Olcią. Co prawda ja nie wiem, czy wolę to z nią nagrywać, czy samemu to... Nie no, wolę z tobą nagrywać, tak spojrzałaś na mnie.
No nie no, czemu? I tak oglądam twoje odcinki, więc i tak potem masz afery, więc...
No w sumie wychodzi na jedno i to samo.
<laughs>
Dobrze, zaczynamy. Powiedz mi, jaki jest sens zakładania tej bluzy, skoro ona i tak podwinęła ją do stanika aż? Po co?
I gdy czerwony się zrobiłeś.
<laughs> Po 1 400 000 lajków to było, dobra, to ma sens, okej. Ej, ale najlepsze jest to, przeglądałem moje DC. Na co dzień mi się takie rzeczy nie wyświetlają. A z tobą, jak nagle usiadłaś obok, to nagle...
Tak, tak. Jak byliśmy na nagrywkach w Warszawie, to właśnie tam było bardzo dużo ludzi i oni bardzo dobrze się znali na TikToku i opowiadali mi różne rzeczy, jak tam algorytm trochę działa i tak dalej.
Tak. I co mówili, że algorytm jest pewnie totalnym skamem i wyświetla randomowe rzeczy.
I mówili, nie, że właśnie to, co lubisz, to, co najdłużej oglądasz i co oglądasz kilka razy, ci się powtarza.
Dobra, chodźmy, chodźmy. Chodźmy dalej, zobacz, zobacz skarpetki, tu ktoś wyciął dla... O, zobacz. <laughs>
To poserduszkujemy.
Ale gangusy. Ja nie wiem, co się dzieje z tym TikTokiem. No fajne ledy ma z tyłu.
Jeśli dis jest pierdolony, w ręce klasz. Jeśli dis jest pierdolony, w ręce klasz.
Wuja takie rzeczy nagrywa?
Ojciec! Weszła promocja 12 piw gratis w Biedronce.
Dawaj mi siatkę!
<laughs> Co jest? You're in and you're out, you're up and you're down.
Czemu ty jesteś taki czerwony?
No bo na twój widok się tak zarumieniłem.
Na mój widok, tak?
Na twój widok się tak zarumieniłem. Nie wiem, czemu jestem taki czerwony. Jestem serio, widzę czerwony?
No.
Jest mi może ciepło, bo jesteś obok, a ty gorąca klaska jesteś, wiesz.
Gorąco ci się zrobiło. No.
Oho. <laughs> Nie wiem.
Ja uwielbiam tą panią.
Mama na obrotach. Ile ona ma w ogóle obserwujących? 2 miliony obserwujących ma na TikToku.
Ej, ale to jest...
Ale ją chyba każdy zna, kto ogląda tą platformę, nie?
Tak, tak.
Plus 18. I co w tym jest plus 18?
Mój chłopak cierpi. Nie powiedziałbym, że cierpi. W sensie chodziło mi o to, że jak... Dobra, nieważne, nie, bo to źle zabrzmiało, jak tak teraz myślę.
Czemu masz drzwi w pokoju?
No i to są właśnie trendy na TikToku.
Nie wiem, ja ostatnio przestałam oglądać TikToka i ja w ogóle nie jakby tylko na odcinkach oglądam.
Znaczy, szczerze mi się go dużo ciężej ogląda niż pół roku temu. Tak jak pół roku temu, nie wiem, na przykład siedziałem na tym kiblu i faktycznie byłem w stanie sobie odpalić TikToka i scrollować.
Potem siedział po półtorej godziny w kiblu.
Ta, no od razu, cały dzień. Półtorej godziny.
Paweł, ile razy ja mierzyłam cię zegarkiem i siedziałeś półtorej godziny na kiblu i tylko oglądałam, słyszałam te muzyczki, jak wszyscy do nich tańczyli i tylko tak, kolejna piosenka, kolejna piosenka, kolejna piosenka.
O czym ty gadasz? Jakie półtorej godziny? Ty mierzyłaś zegarkiem. Nie siedziałem nigdy półtorej godziny na kiblu. Ona kłamie, widzowie.
Nie kłamie, nie kłamie.
Nie, ona mnie oczernia. Nie, nie ma opcji.
Zapytajcie się Wiktorii, Bartka, kogokolwiek, byli z nami na wakacjach.
Jakie półtorej godziny? O, widzisz, idole z ekipy się wyświetlili.
Ej, zróbmy to.
Spoko, trend, możemy nagrać, no. <laughs> Zajebiste to było.
Oh, your keys are in your door. Left your car key in the door.
A czemu ludzie w ogóle patrzą, nie?
No!
Jakby, że masz kluczyk stacji, znaczy jest keyless, no ale wtedy też nie wkładasz kluczyka do drzwi.
No tak. Ale dokładnie. W sensie, ej, sprawdźmy to.
Jakby... Tak randomowo sobie na ulicy?
Tak randomowo, po prostu, jak będziemy jechać na jakimś vlogu.
Możemy. Możemy. Zrobimy to na głównym kanale, kanał Jawor.
I po prostu będziemy jechać i
Ogólnie to już któraś rzecz, którą mówimy, że zrobimy, a żadnej nie zrobiliśmy.
Ale teraz szykuje się dużo fajnych nowych rzeczy na Pawła kanale, więc może to sprawdzimy.
Tak, teraz będzie się więcej działo. Nie, no to zrobimy, to sprawdzimy, mam nadzieję, że nie zapomnimy.
No. This is such a hard decision. The boys, the booty, the boys, the booty. Fuck the booty, I'm going with the boys.
Dobrze!
Excuse me, ma'am. Oh my God, is that a squishy? Is that a squishy? No! This!
No i gdzie? 800 tysięcy lajków, no co ja robię nie tak z życiem? Ja się cały czas zastanawiam, jak oglądam tą platformę, to mam takiego mindfucka w głowie.
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dlaczego ty powiedziałeś, że co ja robię nie tak z życiem? Chciałbyś tak? Bo tak to zabrzmiało.
A że tak, że podejść i tak...
Tak, no.
Nie! Jesteś straszna dzisiaj!
No. A wiesz czemu, wiesz czemu?
Mamy piekarnię obok.
No nie musisz opowiadać się No Paweł będzie się wam chwalił.
No opowiem, opowiem, opowiem. I w piekarni obok nas pani ostatnio się mnie zapytała, jak brałem chlebek, czy będę ten chlebek sam jadł.
No opowiadaj. Nie.
A ona lepiej pamięta, bo już nie pamiętam, to było dawno.
Że tak Jak ono, już teraz nie pamiętam, jak to powiedziała, ale to było takie, że to było takie w zasadzie, że pan sam dla siebie bierze pół chlebka, bo Paweł zawsze bierze pół chlebka.
Bo ja powiedziałem to Oli, od razu jak przyszedłem, powiedziałem.
Czy nie chciałby kogoś, żeby zjadł im więcej tego chlebka? Na tej zasadzie to było.
Tak, coś takiego to było. Widzicie, ona lepiej pamięta niż ja, bo to było z półtorej miesiąca temu, 2 miesiące temu.
No. I dla niego ta pani jest taka miła i kochana i w ogóle, a dla mnie, jak ja przychodzę, dzień dobry, co dla pani?
<laughs> I dzisiaj spotkałem w Biedronce i powiedziała do mnie cześć.
2,50.
A ja powiedziałem dzień dobry, poszedłem dalej i też jej powiedziałem. I przez pół dnia była na mnie zła.
Jutro idziemy do piekarni razem. Za rączkę i kupujemy cały chlebek.
Hey, I love your shirt.
O, tematycznie. Tematycznie bardzo.
Shut your dumb ass up.
I walked in on my grandma napping in this blanket.
<laughs> Ale zarobisty koc.
Ja chcę takie, kupisz mi? Ja będę w tym spać.
Spoko.
Misiu, weź mi przelej jakiś hajs na konto, bo mi się wypłata spóźnia.
Ile mam ci przelać?
No ile chcesz.
W ogóle nie chcę.
Chciałbym tak tańczyć.
Patrzcie, to jest taki trik dobry. Patrzcie, prostuję obie nogi, takie i robię tak.
A to jest jakiś filtr.
Tak, to jest filtr. To jest filtr.
A ja się zastanawiam, czemu to osoba ma taki wielki język, o co chodzi?
Nie, nie, to filtr jest. Ja bym się bał. Coś tu się wydarzy. Ja dzielę.
You're welcome.
Ale zaś miły złapał dla nas.
Nie mam pytań, co jest w twoim DC, nie?
Ja też nie.
Serio, naprawdę, Paweł, jak ty takie rzeczy oglądasz.
Ale to nie jest moje DC, to jest TikTok po prostu.
Nie, to jest twoje DC!
To jest TikTok.
Zobacz, jakie rzeczy ci się pokazują.
No pani se tańczy, no.
Mnie się nigdy nie pokazują takie rzeczy.
Dobrze, przejdźmy na twojego TikToka.
Nie.
Przejdźmy na twojego TikToka, zobaczmy, co jest na twoim TikToku.
Nie. Nie.
No dlaczego?
Bo nie.
No bo pewnie się zaraz wyświetlą takie rzeczy.
No dobra, pokaż.
Dobrze, przechodzimy na Oli TikToka. Zobaczmy, co ci się wyświetla.
Zobaczmy, no. To jest Rihanna!
Co pierwsze się wyświetliło? No ale co robi?
To jest Rihanna!
Kręci tyłkiem.
To jest koncert Rihanny!
Ale kręci tyłkiem.
Rodzinka.pl, Hebe. Widzisz?
No co, no poczekaj, no u mnie też się od razu nie wyświetlają.
No od razu pierwsza dziewczyna!
Jakie pierwsze? No zobacz, kto ci się wyświetla, o, jakiś facet.
No co jeden facet, no fajny.
Fajny nauczyciel.
Widzisz? Bo ja takich rzeczy nie oglądam i takie rzeczy mi się nie pokazują.
Ale to moja wina, że mi się pokazują? No to już jak lecę, to lecę każdego...
Bo nie oglądasz!
No nie! Zaczęły mi się pokazywać, dlatego siłą rzeczy i oglądam, po prostu przewijam i widzę taką rzecz.
Bo siedzisz i oglądasz dłużej niż sekundę. Nie robisz tak od razu, tylko idziesz tak, jest kobieta goła i ty nagle
Nieprawda, no bo czasem na przykład, nie wiem, jak... <laughs>
patrzysz sobie, jak pani tańczy w trawie.
Nie zostawiajcie tych 10 tysięcy łapek w górę, bo i tak z nim nie będzie następnego odcinka.
Zostawcie 10 tysięcy, ja będę kontrolować tutaj, na każdym odcinku będę się pojawiać już od teraz.
Subskrybujcie kanał, papa, cześć.
Cześć!